Cześć dziewczyny! Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją produktów Ziai z serii Liście Manuka. E, wiem, te recenzje już były dawno, dawno temu, <laughs> ale ja się dopiero zebrałam w tej chwili na zrobienie tych recenzji. Na blogu też będzie pewnie recenzja, to Wam podlinkuję tutaj na dole. Już to sobie odłożę i zacznę od tej pasty. Bo pasta jest naprawdę, mam tylko te dwa produkty, tą pastę i ten tonik. Pasta jest super, naprawdę ją polubiłam. Tylko wiecie, ym, mam ale co do tego produktu, <laughs> może zacznę od tego, bo e, dużo dziewczyn właśnie mówiło, że ona jest super, bo jest tania. Tak, to jest to samo co Garnier, to jest to samo co L'Oreal ma w swoich ofertach, naprawdę. I wiele dziewczyn mówiło, że fajnie, super, bo to jest tańsze, ale słuchajcie, to wcale nie wychodzi tak dużo taniej niż tamte, bo tu jest siedemdziesiąt pięć mililitrów, a te z Garniera czy z L'Oreala mają po około tam dwieście mililitrów. Więc no, a co najmniej mają sto pięćdziesiąt, więc jeszcze raz tyle i są w takiej samej cenie praktycznie, także no, e, no nie wiem, czy to jest tak bardzo, no wychodzi prawie tak samo jak te Garniery i, i tak dalej, tyle, że jest mniejszej pojemności. Mniejsza pojemność dla mnie jest plusem, bo na du-, znaczy wiecie, nie siedzi tak długo w łazience, możecie to zużyć w ogóle. Ale czy ta cena jest taka super korzystna, to bym się tutaj zastanawiała, bo nie wydaje mi się, przeliczając to na sto mililitrów, to nie wydaje mi się, że to jest super korzystna cena. W porównaniu do innych produktów oczywiście. I teraz, czy ją lubię? Tak. Także, no wiecie, tutaj są i plusy, i minusy. Lubię ją za co? Za to, że bardzo fajnie oczyszcza, bo możecie ją zastosować jako maseczkę i jako peeling. I ja robię tak, że najpierw sobie masuję trochę twarz, zostawiam to na dwie trzy minuty, na dłużej mi się <laughs> nigdy nie chce. Zostawiam na dwie trzy minuty i zmywam, tak jak zmywam maseczkę. Zastyga, bo jest to produkt z glinką, więc ona zastyga na twarzy, zmywam ją gąbeczką zazwyczaj. Mam po niej super oczyszczoną skórę, także naprawdę daje radę. No to jest ten wyciąg z tych liści ma-, manuka, mm, no glinka, yy, krzemionka. Także wiecie, no skład wcale nie jest jakiś super ekstra. Wydaje mi się, że właśnie no już nie, nie jedna marka wypuściła coś podobnego, także nie wiem, ten zachwyt wydaje mi się, że już właśnie minął na te produkty. Faktycznie oczyszcza, ale no u mnie nie robiło to żadnego takiego wow, żeby mi coś urwało. Także używałam właśnie wcześniej te produkty z Garniera, z Garnier i L'Oreal z, i Tołpa ma ten produkt. Słuchajcie, porównanie tego do tego, co ma Tołpa, to, to jest pikuś, także spróbujcie sobie tego z Tołpy. On jest też dostępny w takich maseczkach, że jest peeling, maska i żel oczyszczający w jednym z Tołpy. I to Wam bardziej polecam chyba niż to, wiadomo, Tołpa jest troszeczkę droższa, ale według mnie e, daje efekty oczyszczające lepsze. Także jeżeli macie mały budżet, no to wtedy ta Ziaja ok, ale jeżeli możecie zainwestować troszeczkę więcej, około dziewiętnaście złotych w tą Tołpę, w duże opakowanie, to weźcie sobie tą Tołpę, bo jest dużo lepsza na pewno niż to. Dlatego tutaj, no, ja lubię ten produkt, ale jaką ocenę bym mu dała? Nie wiem, z czwórkę.
Jakoś no ładnie oczyszcza, ładna jest ta skóra, no ale po każdym peelingu i po każdej masce oczyszczającej ta skóra będzie ładna, więc no ogólnie nic mi nie urwało, ale polecam, bo jest to dobry, dobry, tani produkt. Eee, także no, tak ciężko mi jest, kurczę, wiecie, naprawdę wyrazić opinię na ten temat, bo niby lubię, ale tak nie do końca, te inne bardziej lubię, więc ogólnie tak jak mówię, daję czwórkę. Jeżeli jesteście nastolatkami, zaczynacie, e, macie mało pieniążków, to wtedy takie siedemdziesiąt pięć mililitrów za tam, nie wiem, siedem osiem złotych będzie ok. Tak może powiem, będzie ok. I na pewno Wam zadziała. Natomiast co do toniku, tutaj e, na pewno ocenę, jaką mu dam, to jest max dwa i pół. Bo, no nie wiem, tutaj też zdania są pomiesza-, pomieszane, podzielone co do tego toniku, także czekam na Wasze komentarze oczywiście. Bo tak, aplikacja jest beznadziejna. Mam toniki w sprayu, na przykład z Phenomé. Tutaj go wykańczam, to jest yy, taki tonik i on ma też spray i on psika ładnie i tutaj jest wszystko ok. Natomiast ten tonik po prostu trzeba było psikać, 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 a leciało bardzo mało, więc ja się wkurzyłam. I wyjęłam tą rurkę, tutaj, tutaj powinna być jeszcze rurka. Wyjęłam po prostu tą rurkę i odkręcam to, bo najpierw to odkręcałam razem z tą rurką, ale to mi się zawsze rozlewało i była masakra. Ale wyjęłam po prostu tą rurkę i go tylko odkręcałam. Ale niestety, co zauważyłam przy tym toniku, że on mnie bardzo, bardzo przesuszył. Jeżeli oglądałyście ostatnio moje filmiki, to wiecie, że tam narzekałam troszeczkę i na blogu, w sumie i filmikach, że mi się skóra zmieniła. Nie mam już... Albo mi się właśnie skóra zmieniła, albo mi się przesuszyła teraz po, po tym sezonie mm, zimowym. Ale ten tonik to spotęgował. Po prostu czułam, jak bardzo mi ściągał skórę, jak y, pojawiały mi się coraz to nowe, suche skórki. Także na pewno nie polecam nikomu, kto ma cerę normalną nawet tego toniku, bo on naprawdę wysusza. Trzeba przy nim dobrze nawilżać skórę, dobre maseczki nawilżające, dobre kremy nawilżające, bo on y, naprawdę wysusza. I teraz y, co ma tutaj w składzie takiego? Alkoholu nie ma, więc tak wiecie, no od razu się nie można przyczepić, ale naprawdę przesusza. No nie wiem, niby nie powinien, ale no mnie przesusza. Czy, czy jakoś oczyszcza? No ładnie oczyszcza tą skórę. No nie powiem, ta skóra była oczyszczona, no ale nie wiem, nie chcę przepłacać oczyszczenia skóry jej przesuszeniem, bo wtedy wiecie, odstają nam skórki, szybciej robią się zmarszczki, kosmetyki kolorowe wyglądają źle na przesuszonej skórze, e, więc no nie, nie polecam, po prostu nie polecam tego toniku. Jeżeli macie naprawdę taką skórę tłustą i bardzo zanieczyszczoną, to ok, ale według mnie też są lepsze toniki, które sobie lepiej z tym poradzą. A też pamiętajcie o tym, że skóry tłustej wcale nie można przesuszać. To nie jest dobre wyjście na, na radzenie sobie z jej przetłuszczaniem i z wypryskami, bo to się będzie działo od nowa i od nowa. Ja ten tonik pewnie zużyję <laughs> albo oddam młodszemu bratu. Nie wiem, zobaczymy jeszcze. Postaram się go zużyć, ale może to bardziej latem.
No nie wiem, na razie daję mu taką, taki wykrzyknik, że po prostu wysusza i ostrzegam Was, abyście uważały na to, bo właśnie potrafi sobie przesuszyć tą skórę. Tego widzicie, zużycie nie jest duże, a ja już po takim zużyciu zaobserwowałam naprawdę wysuszenie mojej skóry. Także czekam na Wasze komentarze, dajcie znać, co myślicie o tej paście i o tym toniku. Naprawdę czekam, bo nie wiem, czy tylko ja tak mam, znaczy z tego, co słyszałam, to ten tonik naprawdę wiele osób przesusza, więc dajcie znać, jak to wyglądało u Was. Pa, pa!